Firma Canadian Solar została założona w dwa tysiące pierwszym roku w Ontario w Kanadzie i jest jedną z największych na świecie firm w branży energii odnawialnej. Jesteśmy wiodącym producentem modułów fotowoltaicznych, dostawcą rozwiązań w zakresie magazynowania energii słonecznej i akumulatorów oraz deweloperem projektów energii słonecznej i magazy-, magazynowania energii na skalę przemysłową. W ciągu dwudziestu dwóch lat staliśmy się jednym z największych na świecie dostawców produktów fotowoltaicznych i rozwiązań energetycznych, a także jednym z największych deweloperów elektrowni słonecznych na świecie. Canadian Solar ma silną lokalną obecność w Europie, na Bliskim Wschodzie i w Afryce, z siedzibą główną w Monachium w Niemczech. Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Canadian zarejestrował ponad trzy tysiące autoryzowanych pa-, patentów na całym świecie. Ponad pięciuset doświadczonych naukowców pracuje w centrach badawczych nad ogniwami, modułami i systemami solarnymi. Nowe moce dodane na lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego i czwartego będą realizowane w najnowszej technologii TOPCon N-Type, co pozwoli lepiej sprostać silnemu zapotrzebowaniu rynku i przyspieszyć wzrost. Ponadto zwiększając poziom integracji pionowej, stale poprawiamy naszą kontrolę nad technologią, źródłami surowców i kosztami. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpoczęliśmy masową produkcję modułów TOPCon N-Type. Najwyższa moc modułów osiąga siedemset watów i jest specjalnie opracowana do zastosowań dwustronnych, ale posiadamy również zróżnicowane portfolio produktów TOPCon, aby zaspokoić potrzeby rynków użyteczności publicznej, komercyjnych i mieszkaniowych. Nasze moduły dedykowane dla zastosowań mieszkaniowych o mocach od czterystu pięciu do czterystu sześćdziesięciu watów posiadają czarną ramę i wydłużoną do dwudziestu pięciu lat gwarancję techniczną pod warunkiem instalacji na budynkach rezydencjalnych w Europie. Z perspektywy regionalnej nasi klienci zazwyczaj podkreślają nasze produkty wysokiej jakości i nasze globalne, lokalne podejście, doceniają naszą lokalną obecność na całym świecie. Jest to moduł, który dostępny jest w tej chwili w hurtowni P V E X. Jest to moduł, który ma stosunkowo małe wymiary, co pozwala go stosować zarówno na instalacjach, e, rezydencjalnych, jak i na instalacjach komercyjnych oraz małych instalacjach gruntowych. Jeżeli chodzi o ten konkretny moduł, czyli moduł o mocy czterystu sześćdziesięciu watów, gwarancja dla projektów rezydencjalnych w Europie pod warunkiem, że moduł posiada czarną ramę, wynosi dwadzieścia pięć lat na liniowy spadek mocy oraz dwadzieścia pięć lat gwarancji technicznej. Canadian Solar znajduje się w top pięć producentów modułów fotowoltaicznych i posiada ugruntowaną pozycję w rankingu Bloomberg Tier jeden. Klienci wybierają nas, ponieważ dostarczamy najlepszą możliwą jakość, a nasze projekty fotowoltaiczne konsekwentnie osiągają najwyższe wartości produkcyjne i zwroty z inwestycji.